Słowo z dzisiejszego naszego spotkania troszkę najpierw dotyczy tego czasu, który przeżywamy, mianowicie świąt Narodzenia Pańskiego. Bo mówimy o Eucharystii, ale trzeba nam w kontekście pewnych rzeczy, które się dzieją, wrócić do tej katechezy, która też niech wybrzmi. Otóż, jak przychodzimy do naszego kościoła, czy do każdego innego, to co zauważamy? Na przykład w naszym kościele, że jest obraz świętego Michała Archanioła, że jest ołtarz taki boczny, teraz tak się to nie nazywa, ale są relikwie siostry Faustyny. Po drugiej stronie jest obraz Matki Bożej i relikwie świętego Jana Pawła drugiego. A teraz jeszcze w czasie świąt mamy szopkę, w której są figurki. I zdarza się, że osoby przychodzące do, do kościoła e, robią bliżej niesprecyzowaną czynność, e, coś na podobieństwo znaku krzyża, na podobieństwo przyklęknięcia i udają się do którychś z tych miejsc. E, w tym czasie Bożego Narodzenia najczęściej jest to szopka. Dlaczego o tym mówię? Bo jest zawsze pytanie, które miejsce w Kościele jest najważniejsze? Oczywiście jest najważniejsze dla mnie to miejsce, do którego idę najpierw, przed którym jestem dłużej. Czy w naszym Kościele najważniejsza jest szopka, obraz Matki Bożej, obraz Michała Archanioła, relikwie siostry Faustyny, czy relikwie świętego Jana Pawła drugiego? I wiemy, że nie. I wiemy, że nie. Mówiliśmy, że najważniejszym miejscem w Kościele jest ołtarz, na którym sprawowana jest Najświętsza Ofiara. Ale przychodzimy do Kościoła jako do mieszkania Boga i kiedy jeszcze nie ma mszy świętej, to tym miejscem, które przyciąga, wszyscy to bardzo dobrze myślę wiemy, jest tabernakulum, jest Najświętszy Sakrament. Tu jest gospodarz. Tu jest gospodarz. Zobaczcie, ławki są tak ustawione, że te zewnętrzne, najbardziej skrajne, jakbyśmy usiedli, to jesteśmy plecami do szopki. Czy to jest źle? Bardzo dobrze. Bo gospodarzem jest Pan, który jest obecny w Najświętszym Sakramencie.
I to jest ogromnie ważne. Niby to wiemy, ale czasami zdarza się, że mówię, chwila tylko i idę do miejsca, które nie jest najważniejsze. My możemy później tam się udać, ale najpierw trzeba spotkać tego, który jest tu gospodarzem. I dlaczego, kochani, to jest ważne? Dlaczego ja o tym mówię? Bo jeśli ktoś to wie, to ma światło. I to się wydaje prosta rzecz. Ale może być takie umiłowanie obrazu jednego, drugiego, relikwii czy szopki, że szybciutko idziemy na boki do tych miejsc. A on tu obecny czeka. Niby wszędzie on jest, ale rozumiecie, postawą ciała, tą chwilą dłuższą my podkreślamy, kto tu jest najważniejszy. I dlaczego wtedy jest światło? Bo jeśli nie mamy tego światła, to może się okazać, że w niedzielę przyjedzie do nas rodzina w komplecie i będziesz miał dylemat, czy pójść na mszę świętą, zostawiając rodzinę na przykład, może się tak zdarzyć, czy zostać z rodziną. Rozumiecie? A tu nie może być dylematu. Jeśli rodzina przyjezdna jest taka, że się nie wybiera do kościoła, bo na przykład już byli, to ty zostawiasz całą rodzinę i mówisz, ja muszę, bo nie przeżyję tego dnia bez spotkania z moim Panem. I zrywasz więzy rodzinne. Zrywasz? Nie, budujesz je. Bo ktoś powie, zaraz, zostawił mnie, zostawiła mnie, to znaczy, że jest ktoś ważniejszy. I nie pamiętam, kto, jeden chłopak dawał świadectwo o swoim ojcu. Mówił, że dla niego to był opoka ten ojciec, to był skała, on wszystko wiedział, podejmował wspaniałe decyzje. Mówi, kiedyś w nocy obudziłem się i zobaczyłem, jak mój tata przy łóżku klęczy. Nie pomieściło mi się to w głowie. Zrozumiałem, że jest ktoś większy od mojego taty. Rozumiecie? To jest ogromnie ważne, bo za tym idą inne rzeczy. Jeśli masz to światło, kto tu jest gospodarzem, kto tu jest najważniejszy, to co będziesz mówił swoim dzieciom? Bo co najczęściej mówimy swoim dzieciom? Drogie dziecko, ty ucz się, studiuj, poznaj języki, dostaniesz piękną pracę i to jest fundament.
I znam przykłady, kiedy młody chłopak uczył się, studiował, w tym nie ma nic złego i pracę dostał jego mierny kolega, który miał wujka. Który miał wujka. I chłopak się załamał, bo rodzice mu powtarzali całe życie, że najważniejsza jest nauka i praca. Ktoś może powiedzieć, ty uprawiaj sport, bo jak będziesz miał tężyznę fizyczną, to zdobędziesz wszelkie tytuły. I taki chłopak uprawia ten sport, wychodzi na boisko i drużyna jego przegrywa. Dlaczego? Bo pięć miesięcy wcześniej przy stoliku gdzieś tam już ustalili, jaki będzie wynik tego meczu. Rozumiecie? Ktoś mówi z rodziców, drogie dziecko, najważniejsze w życiu jest zdrowie. Jak będzie zdrowie, będzie wszystko. I przychodzi choroba i ten syn i ta córka nie wie, co się dzieje, bo miało tego nie być. Ale jeśli, kochani, ktoś ma światło, to mówi: synu, kochana córko, ty się trzymaj Boga. Ty się trzymaj Boga, bo wszystko inne jest ulotne. I ktoś się nauczy języków, będzie zdrowy, będzie w sporcie, wszystko, ale kiedy przyjdzie choroba, kiedy nie dostanie pracy, kiedy przegra mecz, jego życie nie runie w gruzy, bo jego życie jest oparte na tym, który jest życiem. Rozumiecie? Bo jest pewien mit modlitwy także. To jest związane z tym miejscem. Niektórzy mówią, ja proszę księdza, to bym się modlił, tylko nie mam na to czasu. Tyle jest zanim, młodzi ludzie to szczególnie mówią. Kochani, to jest nieprawda. Jeśli ktoś mówi, że nie ma czasu na modlitwę, to nieprawda, bo w modlitwie nie jest sprawa czasu, tylko sprawa hierarchii wartości. Jest dla ciebie coś ważne, mniej ważne i najważniejsze. Jeśli spotkanie z Bogiem jest najważniejsze, wszystko inne odłożysz, by czerpać z tego źródła. Popatrzcie na Słowo. Słowo dzisiaj jest bardzo poruszające, bo Maryja i Józef zgubili Jezusa. Zgubili Jezusa.
Może tu niektórzy mają doświadczenie, co znaczy stracić pracę. Ból ogromny. Co znaczy stracić zdrowie. Co znaczy, nie wiem, zgubić telefon komórkowy albo jakąś sytuację, że coś tam na koncie bankowym jest nie tak. Masz ból serca z powodu grzechu. Bo Maryja znalazła Jezusa, bo szukała Go z bólem serca. Z bólem serca. Trzeba nam prosić o to, żeby grzechy nas bolały. Czasami mówimy, proszę księdza, jakie to są grzechy. Może nie spowiadaliśmy się z tego, co może być ogromnie poważną rzeczą, że Pan złożył w twoim życiu i moim pewien dar, bo jesteśmy niepowtarzalni. Odkryłeś jaki? Odkryłeś swoje talenty? Bo może masz już ileś lat i nie wiesz, jakie masz charyzmaty dane od Boga. O, z tego się trzeba spowiadać. Że mam charyzmaty dane od Boga, patrzę w lustro, jestem niepowtarzalny i nie wiem jakie, to znaczy Bóg je złożył w moim życiu, a ja je zakopałem głęboko w ziemi. Może to jest dar słuchania, może to jest dar łez, a może to jest dar pocieszania kogoś. A wszystko zaczyna się od tego, że przychodzę tu i wiem, gdzie jest Pan, gdzie jest ten gospodarz, obyśmy mogli tego doświadczać, bo dzisiejsze słowo mówi, jest tą dobrą nowiną, że Jezusa można znaleźć. Można znaleźć. I kończy się ta dzisiejsza Ewangelia słowami, że Jezus zaś czynił postępy w mądrości w latach i w łasce u Boga i u ludzi. Pragnie to uczynić dla każdego z nas, żebyśmy wierzyli, że jest możliwe czynić postępy w mądrości, w latach i w łasce u Boga i u ludzi.